Gdzie się podziewa nasz trener? On nigdy się nie spóźnia.
A przecież sam powtarzał nam w kółko i do znudzenia, jak niesamowicie ważny jest nasz następny mecz.
No chodź, szybciej!
Zapytam El Matadora, jak mu się udało strzelić bramkę w zeszłorocznym finale Superligi i dowiem się od wielkiego bo...
Tylko tego nie zgub. Twój bilet na mecz jest w środku.
O!
Panowie, przedstawiam wam nowego członka zespołu. Zaka.
A?
Cześć, Zak!
Jak się masz?
Witaj na pokładzie, stary!
<laughs>
Mistrzu Ura Giri? Przygotowania do meczu ze Strikas idą pełną parą. Jestem pewien, że cię nie zawiedziemy, mistrzu.
Pewność siebie to cenna cecha, Miko. Ale gdy rywalem jest ekipa Supa Strikas, nic nie jest pewne.
A, a.
Trenujcie dalej!
Tak, mistrzu.
Dobrze jest być pewnym siebie, lecz lepiej być pewnym zwycięstwa. <laughs>
Shaker, zagramy w Superligę trzy tysiące? Dam ci bramkę przewagi, co ty na to? Ha?
Ja już przecież gram w Superlidze, stary.
Ha?
W prawdziwej Superlidze. W tej z piłkarzami z krwi i kości.
Skoro tak, to najbliższy mecz będzie dla was bardzo trudny. Zespół Nakama jest na fali. Przywitają was czymś w stylu: cześć, Supa Strikas, ile goli wam strzelić? <laughs>
Już ja ci zaraz...
Piłkarze Nakamy są rzeczywiście groźni. Stosują niekonwencjonalne zagrania. Musicie mieć oczy i uszy szeroko otwarte, bo szansa na zwycięstwo może pojawić się niespodziewanie.
Grałem przeciwko Nakamie tysiące razy i jeszcze nie udało mi się wygrać na najtrudniejszym poziomie. Niby wiem, że trzeba zagrać w lewo, prawo i cały czas naciskając X, ale...
Zak, jutro gramy bardzo ważny mecz. Mógłbyś...
O, już wiem, mam na nich swój sposób. Zapiszę tylko grę. I jak pewnie wiecie, oni grają... E, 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 e. Woohoo! Cześć! <laughs> Hej! <laughs>
Pojadę prosto na boisko treningowe. Rozpakujcie się w hotelu, a potem dołączcie do mnie. Hmm.
Piękna pogoda, amigo. A chłopak myśli tylko o jednym.
To prawda. Jak tak dalej pójdzie, przestanie odróżniać świat wirtualny od realnego.
Superliga trzy tysiące X to gra najnowszej generacji.
Tak?
Idealnie odwzorowuje ruchy każdego gracza Superligi.
Na razie!
A taktyka poszczególnych zespołów została opracowana po analizie tysięcy rozegranych spotkań. Musicie spróbować. <laughs> No to świetnie. Hm. To nie tak miało wyglądać.
Trener jeszcze tu nie dotarł.
Właśnie. Nie możemy trenować, zanim nie poznamy strategii na mecz z Nakamą.
Trener miał tu na nas czekać.
A może zmienił plany?
A?
To od trenera.
Chłopaki, pojechałem na ryby i nie wiem, kiedy wrócę. Możliwe, że wpadnę na mecz i jeszcze się waham. A? A?
To chyba nie jest wiadomość od trenera, co?
Musimy natychmiast zawiadomić policję.
<laughs> Mam chęć z tobą zagrać, trenerze. Ale nie w piłkę nożną. W zupełnie inną grę.
Kim jesteś?
O nie, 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 nie. To nie ty będziesz zadawał pytania. To ja tu jestem szefem.
Dobrze. Ale właściwie szefem czego?
Aha, aha. Wszystkiego.
Hmm.
Strategia, jaką przyjmie trener Strikers, pozostaje dla wszystkich wielką zagadką. Jego rozwiązania taktyczne będą główną bronią ekipy Supa Strikers w starciu z zespołem Nakama.
Szkoda, że trener znajduje się ciągle wśród abonentów niedostępnych.
A, bez niego nie damy sobie rady.
Może powinniśmy y, oddać mecz walkowerem?
Policja już zajęła się tą sprawą. Zagramy mecz dla trenera i dla niego wygramy.
Zak wygrał z Nakamą. He? Zak wygrał z Nakamą!
Tak? I co?
Gdzie jest Zak?
Shaker, Zak uciekł.
Co? Skąd to wiesz?
Bo zostawił kartkę. Odchodzę, nie szukajcie mnie.
Ale zapomniał zabrać konsolę.
Może bardzo się śpieszył. Ech, trudno mu się dziwić, źle go potraktowaliśmy.
A czemu teraz zależy nam, żeby wrócił?
Shaker?
Wydaje mi się, że on wie, jak możemy pokonać Nakamę.
Może w coś pogramy, trenerze?
A w co chciałbyś zagrać? Może w grę zgadnę, kim jesteś? Jestem prawie pewien, że twoje imię zaczyna się na literę U.
O!
Nie, U! U! Ura Giri!
E, zaraz, nie jestem Ura Giri. Strzelaj dalej, przyjacielu.
Ura Giri! Natychmiast mnie stąd wypuść!
Nie, a poza tym nie jestem Ura Giri.
To się robi męczące, Ura Giri.
Tak? W takim razie chyba sobie pójdę. Baw się dobrze sam. Żegnam, trenerze.
Hej, wracaj! Ura Giri, wypuść mnie stąd! Oh, oh. Mm. Mm. Mm.
A, stary, co za kompromitacja! Niszczysz moją reputację! A, czemu mi to robisz, Shaker? Nie mogę na to patrzeć!
Hej, Shaker, co ty wyprawiasz?
Ty, jeszcze nie opanowałem sterowania.
A niby jak ma nam to pomóc pokonać Nakamę?
Jeśli uda mi się wygrać na konsoli, poznam warianty taktyczne Nakamy. He, Lewo, lewo, czerwony, trójkąt, zero, zielony, prawo, zielony, X!
Gol dla Supa Strikas!
Masz całkowitą rację.
Jest! <laughs> Ta gra rzeczywiście wygląda jak prawdziwy mecz!
Nakama jest w niezłych opałach.
Masz całkowitą rację.
Gol dla Supa Strikas!
Masz całkowitą rację.
Pokonałem Nakamę! Pokonałem Nakamę! <laughs> Tak!
Przeszedłeś poziom pierwszy. Drużyna Supa Strikas awansuje na poziom drugi z dwustu pięćdziesięciu.
dwieście pięćdziesiąt poziomów? A... E, muszę znaleźć Zaka. Tylko jak?
E? Stary, całą noc siedziałeś nad tą głupią grą? Zachowujesz się nieodpowiedzialnie i nie szanujesz zespołu.
Zak przeszedł dwieście pięćdziesiąt poziomów grając przeciwko Nakamie. Ma w małym palcu ich taktykę. Jeśli nam pomoże, wygramy ten mecz.
Mamy inny problem. Wygląda na to, że trener ma kłopoty. Dziś rano dostałem to.
Na konferencji prasowej zwrócimy się o pomoc w poszukiwaniach.
To miasto jest super. Tyle tu pięknych miejsc. Czegoś takiego nie ma nawet w grach. Kto by pomyślał? Moja konsola!
To będzie ciekawy mecz. Niestety z powodu nieobecności trenera Supa Strikas Ura Giri nie będzie miał dzisiaj godnego przeciwnika.
Szybciej, szybciej! Zak musiał już dostać wiadomość.
Skoncentrujcie się. Nie możemy pozwolić, by narzucili nam swój styl gry.
Bilety na mecz zostały wyprzedane. Stadion może pomieścić siedemdziesiąt tysięcy kibiców. Jednak według oficjalnych danych na trybunach zasiadło o jedną osobę mniej.
Kto był na tyle głupi, że kupił bilet i postanowił nie przyjść na mecz?
Nie wierzę, zapomniałem konsoli. Mam nadzieję, że nikt jej nie używał. O, używali jej! I skasowali mi grę. Mam was dość, Supa Strikas.
Prosimy zgłaszać na najbliższy komisariat policji.
A?
Dziękujemy bardzo. To wszystko.
Chciałbym jeszcze przekazać krótką wiadomość mojemu przyjacielowi Zakowi. Przepraszam za wszystko. Proszę cię, wróć do nas. Grałem w twoją grę i myślę, że...
Jak państwo słyszeli, drużyna Supa Strikas przechodzi teraz bardzo trudne chwile.
E...
I to tuż przed ważnym meczem Superligi z ekipą Nakama, która ostatnio wygrywa mecz za meczem.
Potrzebują mnie. Czas wyjść na boisko. Takie prawdziwe.
Nakama w ostatnich meczach nie dała rywalom szans. Zobaczymy, jak poradzą sobie gracze Supa Strikas.
Bez trenera gracze Strikas będą jak dzieci, które zgubiły się we mgle. <laughs>
Gol!
Bez trenera nie damy rady wygrać tego meczu.
Co za niesamowita płynność ruchów!
I raz, i dwa, i dwa zero!
Gol!
Ha, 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 ha.
Ach.
Przepraszam, już idę.
Nie, poczekaj! Ach. O. Ha, ma się tę formę mimo upływu lat.
O, no nie! Potrzebujemy trenera!
Zak, wróciłeś!
Cześć.
Witaj z powrotem, szalony graczu!
Zak, musisz nam pomóc. Tylko ty znasz taktykę zespołu Nakama.
Widzisz, Zak, kolega jest równie szalony jak ty. Przez całą noc grał na tej twojej konsoli.
Ej.
Shaker, Zak jest jeszcze dzieckiem.
Nord ma rację. On pewnie jest mistrzem, ale wirtualnym.
Pograłem trochę w tę jego grę. I możecie mi wierzyć, Zak wie dosłownie wszystko o stylu gry Nakamy. Jak nasz trener.
Pamiętacie słowa trenera? Szansa na zwycięstwo może pojawić się zupełnie nieoczekiwanie.
A, obyś się nie mylił, Shaker.
Dobra, musicie pamiętać, że gracze Nakamy najbardziej zaawansowane zagrywki stosują dopiero pod presją. Czyli wtedy, gdy zdominujecie grę.
O, kolego, skąd ty to wszystko wiesz?
Z gry Superliga trzy tysiące X. Jeśli w drugiej połowie uda wam się wyrównać, to spodziewajcie się najgorszego. Bo oni zastosują taktykę Bushido Standard.
Raz, dwa, trzy, Supa Strikas!
Dobra, pomyślmy. Eddie Nakamura, główny napastnik. Silny strzał lewą nogą. Kenzo Honda, strzelec rzutów wolnych. Kto jeszcze został? Um... Aha! Goji Ao, rozgrywający. Um... Dalej!
O! Co za gol!
Strikas wracają do gry.
Kto by pomyślał? Taki maluch.
A kto strzelił, co?
Graczy Strikas nie da się zatrzymać.
Jest!
Kim jest ten mały trener? Jeśli Strikas chcą wojny, to będą ją mieć. Bushido Standard. Ah!
Teraz musicie się skoncentrować. Nakama starała się uśpić waszą czujność. Teraz przeprowadzi atak Bushido Standard, o którym mówiłem wam przed meczem.
No dobra, ale co robimy?
No, to proste. Lewo, lewo, prawo, zielony, cały czas naciskając X.
Eee, dobra. A przetłumaczysz to na normalny język, chłopcze?
Lewo, lewo, prawo, zielony. Cały czas naciskając X. Lewo, lewo, prawo, zielony. Cały czas naciskając X.
Skrętny tygrys nie dał rady przejąć piłki. Akcja przeniosła się pod bramkę Supa Strikas. Nakama rozgrywa piłkę.
Czy to będzie decydujący cios zadany przez Nakamę?
Gracze Strikers są zaskoczeni rozwojem tej akcji.
Lewo, lewo, prawo, zielony, cały czas naciskając X.
Shaker przejmuje piłkę i wyprowadza kontratak.
Zawodnicy Nakamy wracają na własną połowę.
Huh. Mimo problemów w pierwszej połowie, Strikers rozgrywają znakomity mecz.
Gol! Supa Strikas znowu triumfują!
Udało się! <laughs> Udało!
Nie mogę w to uwierzyć!
Stary, doskonale się spisałeś.
Haha, byłeś niesamowity!
Dzięki, przyjacielu. Jesteś materiałem na wielkiego trenera.
Trener! Co się z nim dzieje? Ha?
Trenerze, gdzieś ty się podziewał do licha?
Bushido Standard? Jakim cudem zatrzymaliście ten atak?
Szansa na zwycięstwo może pojawić się nieoczekiwanie.
Cześć!
Ojej, jakże się cieszę, że pana widzę. Czy to prawda, że padł pan ofiarą porwania?
Oddasz mi mój telefon?
Telefon? Skąd miałbym go mieć?
Też ustawiłeś naszą piosenkę jako dzwonek?
Piosenka Supa Strikas jest popularna w Japonii. Nie będę odbierał, włączy się poczta.
Tu trener, zostaw wiadomość.
E, pana głos też ustawia się w tych stronach często jako sygnał powitalny.
Super Strikers! Super Strikers!